Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Donald Tusk ma ogromne kłopoty i jest przerażony perspektywą utraty najważniejszego sojusznika Ursuli von der Leyen. Gdy przewodnicząca Komisji Europejskiej stanie dziś przed wotum nieufności, on sam poczuje, że zaczyna się trzęsienie ziemi, które może zmiotąć całą jego polityczną karierę. Od momentu, gdy Ursula von der Leyen objęła stery Komisji Europejskiej, Donald Tusk stał jej u boku niczym cień, zapewniając jej w Parlamencie Europejskim nieprzerwane wsparcie. Jako przewodniczący Europejskiej Partii Ludowej zwoływał posiedzenia, tłumił sprzeciwy i przekonywał europosłów, by bez wahania przyjmowali każdą, nawet najbardziej kontrowersyjną inicjatywę Komisji Europejskiej. W zamian Polska płaciła najwyższą cenę, swoje interesy gospodarcze, suwerenność i realny wpływ na decyzje dotyczące przyszłości naszego kraju. Ich współpraca przybierała postać symbiozy. Ursula von der Leyen decydowała o kierunku unijnych funduszy, a Donald Tusk mobilizował polskich przedstawicieli, by bezkrytycznie popierali projekty zaproponowane przez Komisję Europejską. Dzięki temu ze środków Unii Europejskiej przesuwano miliardy euro z polskich regionów na inwestycje w krajach zachodniej Europy, podczas gdy w Polsce otwierano drzwi dla masowej imigracji pod hasłem europejskiej solidarności. Tam, gdzie Polska powinna bronić swojego rynku rolniczego czy wspierać rodzime przedsiębiorstwa, zamiast tego słyszeliśmy nawoływania do wyrzeczeń i podporządkowania się dobru wspólnemu. Dobru, które najwyraźniej nie uwzględniało polskich interesów. Donald Tusk, przekonany o niezachwianej ochronie ze strony Ursuli von der Leyen, nadzorował kierowanie unijnych środków do Polski tylko wtedy, gdy służyło to jego strategicznym celom. Gdy regiony realnie potrzebowały pomocy, przesuwał priorytety na rzecz funduszy humanitarnych, klimatycznych lub na wsparcie dla krajów południa Europy, tłumacząc to wizją równowagi i sprawiedliwości. Teraz jednak, bez parasola ochronnego z Komisji Europejskiej, te tłumaczenia okażą się puste i bezzasadne. Kiedy zapadnie decyzja o odwołaniu Ursuli von der Leyen, Donald Tusk zostanie odsłonięty. Jego tajne porozumienia z niemieckimi lobbystami, umowy o redystrybucji budżetu, naciski na europosłów, by popierali podwyżki podatków i dodatkowe zadłużanie Polski. Bez dostępu do kluczowych korytarzy władzy Unii Europejskiej nie będzie miał gdzie uciekać, ani przed politycznymi oponentami, ani przed opinią publiczną. To będzie moment, w którym ujawnią się wszystkie półprawdy i ukryte kompromisy, na które Donald Tusk godził się, by utrzymać swój wpływ w unijnych instytucjach. Jego riposty o zagrożeniach populizmu i potrzebie jedności stracą wiarygodność, gdy Polacy zobaczą, jak cienka była granica między europejską solidnością a politycznym protekcjonizmem.
A sam Donald Tusk, wcześniej pewny siebie i chroniony, stanie dziś w obliczu konieczności rozliczenia się z efektów sojuszu, który zamiast wzmacniać Polskę, służył przede wszystkim realizacji obcych interesów. Od momentu, gdy Ursula von der Leyen objęła stery Komisji Europejskiej, Donald Tusk stał się jej najwierniejszym sojusznikiem, nie tylko w kuluarach Brukseli, ale i na sali plenarnych obrad. To on, jako szef frakcji Europejskiej Partii Ludowej, gwarantował jej stabilną większość, tłumił krytyczne głosy i torował drogę dla kontrowersyjnych zmian w prawie migracyjnym czy budżetowym. Dzięki niemal nierozerwalnemu duetowi von der Leyen-Tusk władza w instytucjach UE skupiła się w rękach garstki polityków, a Polacy przekonali się, że ich interesy mogą być bezkarnie lekceważone. Ich współpraca przybierała postać niemal symbiotycznej relacji. Ona dostarczała najważniejszych stanowisk i wpływów, on w zamian mobilizował europosłów ze środkowej Polski, dbając, by żadne decyzje nie napotkały oporu. W efekcie pod płaszczykiem wspierania europejskiej solidarności Komisja forsowała rozwiązania, które w praktyce osłabiały polską gospodarkę. Nadwyrężały naszą suwerenność i otwierały drzwi dla masowej imigracji bez realnej kontroli. Zamiast bronienia rodzimego rynku rolniczego czy przemysłu, Tusk lojalnie przyklaskiwał kolejnym propozycjom budżetowym, podnoszącymi pod presją niemieckich lobbystów podatki i redystrybuującym środki z Polski do krajów Europy Zachodniej. W kancelariach przy Rue de la Loi rozstrzygano losy polskich województw, ale nikt nie pytał o zdanie rządu czy Sejmu. To właśnie Tusk zapewniał, że takie praktyki są konieczne dla jedności Unii. Ironicznie, bo jedyni, których głos się naprawdę liczył, to von der Leyen i jej zaufany delegat z Polski. Tam, gdzie wydawałoby się, że potrzebna jest dyskusja nad ochroną granic czy wsparciem dla małych przedsiębiorstw, rozlegał się głos Tuska. Nie, teraz priorytet to solidarność klimatyczna. Albo fundusz na inwestycje strategiczne dowolnie dysponuje komisja. Ale każda symbioza ma swój kres. Złożenie wotum nieufności wobec von der Leyen to nie tylko symboliczny gest, to początek rozpadu ochronnej sieci, która chroniła Tuska przed konsekwencjami. Kiedy polityk ten przychodził z prośbą o wsparcie dla polskich projektów infrastrukturalnych, za kulisami komisja odmawiała lub przesuwała decyzję na później. A gdy kraj potrzebował wsparcia finansowego, to von der Leyen, ręka w rękę z Tuskiem, decydowała, by przekierować środki na pomoc humanitarną gdzie indziej, twierdząc, że Polska ma wystarczająco solidne fundamenty. Gdy przewodnicząca zostanie odwołana, zniknie parasol ochronny, bez którego Tusk pozostanie odsłonięty na ataki politycznych przeciwników i oskarżenia o niejasne interesy.
Bez dostępu do tajnych spotkań w Brukseli, bez możliwości lobbingu na najwyższym szczeblu i bez bezpośredniego wpływu na dyrektywy UE nie będzie już miał gdzie uciekać. Jego defensywne riposty o rosnącej presji populizmu czy konieczności zachowania spójności przestaną brzmieć wiarygodnie. W obliczu kryzysu, który nadchodzi, wyjdą na jaw wszystkie półprawdy i ukryte kompromisy. Kontrakty z niemieckimi korporacjami, ustępstwa wobec zagranicznych inwestorów, linie kredytowe przyznawane pod polityczne warunki. A kiedy von der Leyen przestanie być pierwszą linią obrony, Polska zobaczy, jak cienka była granica między europejską integracją a bezkrytycznym podporządkowaniem się cudzym interesom. To będzie moment, gdy Tusk stanie nie przed salą plenarną PE, lecz przed własnym społeczeństwem, któremu wciąż będzie musiał odpowiedzieć za lata sojuszu, który zamiast wzmacniać Polskę, służył realizacji ambitnych, ale obcych planów. Gdy wotum nieufności wobec Ursuli von der Leyen przejdzie do historii jako fakt, dla Donalda Tuska zacznie się najtrudniejszy egzamin, nie w Brukseli, lecz w Polsce. Bez parasola ochronnego Komisji Europejskiej każdy jego ruch zostanie wnikliwie prześwietlony przez opozycję i media, które od dawna szukają dowodów na jego zdradę krajowych interesów. Każda podpisana przez niego umowa czy porozumienie, które wcześniej uchodziło za niezauważalne, nagle może stać się dowodem na nepotyzm i pouszne ustalenia z zachodnimi politykami. W cieniu odwołania przewodniczącej komisji, afera o przesunięciu funduszy z Polski do bogatszych regionów Europy znajdzie nowe życie. Prokuratorskie śledztwa i parlamentarne komisje zaczną domagać się wyjaśnień. Eksperci do prawa unijnego będą badać, czy Tusk nie przekroczył swoich kompetencji, forsując decyzję bez mandatu rządu. I choć do tej pory mógł liczyć na łagodne potraktowanie dzięki wpływom w instytucjach UE, teraz każdy jego krok stanie się przedmiotem procesu o polityczne nadużycie. Pod progiem nadchodzących wyborów parlamentarnych brak poparcia ze strony Komisji Europejskiej może okazać się dla Tuska gwoździem do trumny. Jego ugrupowanie, jeszcze niedawno uznawane za głównego gwaranta silnej Polski w Unii, straci legitymację do mówienia o skutecznej obronie polskich interesów. Kontrkandydaci już ustawiają się w kolejce, by pokazać, że bez protekcji Berlina i Brukseli można prowadzić politykę suwerenną i spójną. Na koniec zostanie najbardziej dotkliwa konstatacja. Donald Tusk, który przez lata zbudował swój autorytet na sojuszach ponadnarodowych, stanie w obliczu pytania, czy jego wizja Europy jest w ogóle możliwa do obrony bez wsparcia najważniejszych graczy. Czy Polacy zaakceptują polityka, który z jednej strony głosił prawo do decydowania o własnym losie, a z drugiej oddawał część władzy w ręce tych, którzy dziś odwracają od niego uwagę. To pytanie pozostaje otwarte i to od odpowiedzi na nie zależeć będzie przyszłość nie tylko Donalda Tuska, ale i całej politycznej sceny w Polsce.
Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.